Witajcie. Dzisiaj mamy 24 lipca. Kosimy rzepak. Jest to kolejna odmiana. Jedno pole mamy skoszone. Odmiana Miranda skoszona. Plon około 3,5 tony. Mierzone na zasadzie przyczep i gęstości, jaką rzepak miał. Teraz kosimy odmianę Chrobry. Jest to odmiana populacyjna. Zobaczymy, jak to z plonem będzie. Czy coś będzie się różnić i o ile. I jeszcze jest odmiana tutaj Atora. Jest to odmiana hybrydowa. Łan się różni, bo grubość nawet tutaj pędów i rozgałęzień jest inna niż w odmianie tutaj populacyjnej i nawet wysokość łanu jest dość wysoka, no 20 cm jest różnicy. Jedną przyczepę mamy prawie nakoszoną tutaj z tego pola. Tu jest około tej odmiany około 4,35 hektara, więc zobaczymy, jak to z plonem wyjdzie. Jedna przyczepa jest, zobaczymy też, jaka gęstość jest tej odmiany. Czy różni się w porównaniu do tej hybrydowej Mirandy, co została skoszona. I dalej będziemy wykaszać, próbować, póki pogoda też jest, bo różnie to bywa. Na razie póki co idzie dość ładnie. Jak skosimy rzepak, prawdopodobnie będziemy jechać w pszenicę. Próby, czy wilgotność jest odpowiednia do zbioru. A tak się prezentuje nasz zestaw Bizon, Ursus i D47. Prawie pełna przyczepa, nawet nie wiem, czy się zbiornik tutaj zmieści, bo nie wiem, ile tata nakosił teraz. Ale tak to wygląda. Prawie pełna przyczepa, szczupkiem ładnie. Wiadomo, nie przesypywać z przyczepy, bo bez sensu. Każdy kilogram rzepaku przy tej cenie jest na wagę złota, więc zobaczymy. Teraz będę z tatą się akurat zmieniał, więc będę teraz kosić, a zobaczymy, co dalej będzie. Na dzisiaj to tyle. Zobaczymy, co w kolejnych, jak to wyjdzie z tą odmianą populacyjną. No i następna odmiana to będzie Atora. To do zobaczenia. Cześć.